Cześć, witam. Historia i teraźniejszość. To jest nowy przedmiot w szkołach ponadpodstawowych. Pojawił się w klasie pierwszej i od razu wzbudził kontrowersje za sprawą podręcznika do tego przedmiotu napisanego przez profesora Roszkowskiego. Ale zanim o podręczniku, jednym i drugim, bo ukazał się drugi podręcznik ze WSiP-u, chciałam zacząć od korzeni, czyli od tego, no, co rzutuje na zawartość treści i kształt podręcznika. To jest tak zwana podstawa programowa. Podstawa programowa, którą bardzo dokładnie przeczytałam i ona mi się nie podoba ze względu na proporcje treści. Otóż przedmiot nosi nazwę Historia i teraźniejszość i ma zastąpić WOS, czyli wiedzę o społeczeństwie. A z tej podstawy programowej wynika, że 2/3 treści to jest historia i moim zdaniem treści historyczne powinny znaleźć się w przedmiocie zwanym historią, bo niebezpiecznie uszczupliły wiedzę o społeczeństwie, czyli to, czego w historii nie ma, a co jest ważne, zwłaszcza dziś dla życia społecznego. Natomiast teraźniejszość to jest taka sobie tam maźnięta w małych ilościach. Natomiast cele kształcenia tej podstawy programowej są imponujące i są piękne. Przeczytam Wam te cele. Pierwszy, w aspekcie stosunku do prawdy, stałego zmierzania do jej poznania i odróżniania od fałszu. Drugie, w aspekcie stosunku do dobra, przyjęcia go jako głównego kryterium wartościowania moralnego i odróżniania od zła. I trzecie, w aspekcie stosunku do życia, czyli osobistego zaangażowania, kształtowania zamierzeń według własnych pasji, zdolności oraz poczucia wspólnoty i służby. Cele są piękne. No, ale pozostały na papierze, ponieważ dalej te cele rozwinięto w pewne zadania dla ucznia, w pewne treści. No i to te piękne idee niestety się tutaj zagubiły. A teraz przejdę do podręczników. Pierwszy, jak mówię, kontrowersyjny, napisany przez profesora Roszkowskiego. Okładka wygląda tak, już chyba znana wszystkim Polakom.
Historia i teraźniejszość to są lata 45-79. Profesor Roszkowski jest profesorem, pracownikiem naukowym, ma 70 plus lat. Jego książka jest gruba, ponad 500 stron i porusza 128 zagadnień. To tyle na razie. Druga książka to jest WSiP, o połowę cieńsza, ponad 200 stron i poruszają autorzy 28 zagadnień, a autorzy to ludzie 40 plus, Izabela Modzelewska-Rysak, Leszek Rysak, Karol Wilczyński i Adam Cisek. Niektórzy z nich pracują jako nauczyciele w 40. Liceum Ogólnokształcącym w Warszawie. I teraz, po wnikliwym przeczytaniu treści obu podręczników, gdybym miała uczyć je historii HiT-u, to wybrałabym podręcznik WSiP-u. Dlaczego? Bo jest chudszy, przejrzyście napisany, bardzo, bardzo się sprawdzi. Przy powtórkach, do matury, do sprawdzianów, porządkuje wiedzę, kolory, wszystko jest tutaj świetne. Dlatego wybrałabym ten. Z mojej sondy wśród uczniów, a było to 5 uczniów, okazało się, że oni też wybraliby ten, dlatego że jest chudy, jak powiedzieli. Oczywiście oni nie znają treści, ja znam, więc wybraliby ten, bo jest chudy. Natomiast czytając, aha, jeszcze dlaczego? Ponieważ autorzy powstrzymują się od narzucania swoich, przed narzucaniem swoich opinii, poglądów, ocen. Pozostawiają to widocznie uczniom, dyskusjom na lekcji. Dlatego ten podręcznik mi się podoba. Natomiast to jest podręcznik profesora Roszkowskiego. Mam wydanie poprawione, czyli nie ma tu tego kontrowersyjnego cytatu o hodowli dzieci z in vitro, ale jest tu wiele innych kontrowersyjnych poglądów, które kłócą się z celami zawartymi w podstawie programowej, zwłaszcza w tym, żeby uczeń sam docierał do wiedzy obiektywnej, sprawiedliwej itd., itd. Podręcznik poprzedzony jest wstępem napisanym przez profesora i w tym wstępie możemy już w drugim zdaniu przeczytać, że powstał przede wszystkim z myślą o holistycznym podejściu do ucznia. Jego układ jest klarowny, edytorstwo estetyczne, a strumień narracyjny i linearny. Zgodzę się z tym, że klarowny i tak dalej, linearny.
Tu jest, w tym podręczniku jest, to jest też nowoczesny, bo są tu tak zwane QR-y, czyli te, wiecie co, można sobie odczytać i posłuchać czegoś tam, na przykład fragmentu przemówienia, piosenki i ja nie słuchałam, bo nie umiem uruchamiać QR-ów, ale zaskoczyło mnie, że najwięcej QR-ów to poświęconych jest samemu profesorowi. On przed każdym rozdziałem mówi, nie wiem jak długo, nie wiem o czym, czy streszcza rozdział, to już wy musicie mi podpowiedzieć. Dalej profesor napisał, że książka ta, którą z powodzeniem można przeczytać jako powieść historyczną. Zgadzam się. Świetnie się tę książkę czyta. Właśnie jak powieść historyczną. Profesor ma lekkie pióro i czytając ani razu się nie znudziłam, co nie znaczy, że się nie zirytowałam albo nawet wściekłam. To już jest inszość. Dalej profesor napisał tak, że ten podręcznik, przede wszystkim forma podręcznika przygotowuje ucznia do dalszej drogi akademickiej. Ponieważ wymaga on pewnej dozy samodzielności. O właśnie, tu się nie mogę zgodzić. Jeżeli do kariery akademickiej, do drogi akademickiej, no to sami wiecie, jak często historia wybierana jest jako przedmiot maturalny w porównaniu z innymi przedmiotami. Nieczęsto. Jeżeli natomiast do samodzielnego myślenia, no to on do tego ucznia, w tym ucznia, tego ucznia nie nauczy. Dlatego, że ten podręcznik ma moim zdaniem jedną wielką wadę. To jest podręcznik zawierający opinię profesora na temat przedstawianych zagadnień. I to opinie, które uczeń może uznać za jedynie słuszne. No, ponieważ nie ma możliwości skonfrontowania tego z innymi opiniami. Jest tu wprawdzie w obu podręcznikach, lektury są uzupełniające, trochę różne, trochę wspólne, ale raczej różne. A więc uczeń nie ma możliwości, ten, który nie docieka i nie przygotowuje się do kariery akademickiej, do skonfrontowania poglądów profesora z innymi poglądami, może uznać je za obowiązujące na przykład na maturze, co mi się bardzo nie podoba. Na przykład z zadań tam wypisałam sobie, że w takim dziale Świat i Polska po drugiej i świat po drugiej wojnie światowej uczeń tak samodzielnie i sprawiedliwie ocenia przemiany zachodzące w Polsce i na świecie po zakończeniu drugiej wojny światowej. A u profesora jest rozdział Skutki drugiej wojny światowej z podtytułem Polska największą ofiarą.
Czy to jakby zobliguje ucznia do szukania swoich ocen, sprawiedliwej oceny? Czy nie uzna on tej opinii za jedyną i obowiązującą? Czy nie wzbudzi to w uczniu, bo we mnie wzbudziło poczucie krzywdy, a nawet chęć, nie wiem, odwetu, czy ubiegania się o rekompensatę? Jest bowiem to, ten cały rozdział i opinie profesora są, jak mówię, jednoznaczne. Nie ma tu choćby przytaczania takich przykładów, jak ten, który znalazł się w książce Rafała Hetmana pod tytułem Las zbliża się powoli, kto po wojnie mordował w Dębrzynie. Nie będę omawiała książki, bo film jest już na moim kanale, ale takich kontrowersyjnych wydarzeń opisanych tu u profesora nie znajdziemy. Jak więc jeszcze raz powtarzam, uczeń może samodzielnie i sprawiedliwie ocenia przemiany zachodzące w Polsce i na świecie po zakończeniu II wojny światowej. Profesor uczniowi to skutecznie uniemożliwił. Jeszcze jedno. Dużo oprócz historii, dużo miejsca, znaczy sporo, profesor poświęca przemianom kulturowym, społecznościowym na zachodzie Europy. Omawiając pewne nurty muzyczne, pewne nurty literackie, pewne nurty filmowe i na przykład o zespole Pink Floyd i jego albumie The Wall, czyli Ściana, napisał tak. Słynna płyta zespołu Pink Floyd The Wall zawierała pieśń, która stała się niemal hymnem pokolenia. Słowa tej pieśni są wręcz wyzwaniem do buntu dzieci przeciw nauczycielom. Nie potrzebujemy, to jest cytat, nie potrzebujemy wykształcenia, nie potrzebujemy kontroli myśli, żadnego sarkazmu w klasie. Nauczyciele, zostawcie dzieciaki w spokoju. Teraz już więc wiem, że jeżeli uczniowie moi czy inni krytycznie oceniają nauczycieli, buntują się przeciwko nim, to wiem, że nasłuchali się zespołu Pink Floyd. Następne inne oceny profesora tych przemian. Co tutaj ja mam?
Już, już, już. O! Profesor wielokrotnie odnosi się do tak zwanej rewolty młodzieżowej w latach tam 60. w Stanach Zjednoczonych, w Europie i przytacza hasło sex, drugs and rock and roll, mówiąc tak. Można to było przewidzieć. Efekty w przypadku rewolucji obyczajowej i społecznej lat 60. jej skutki były w dużej mierze opłakane. Można to było przewidzieć. Po pierwsze, oceniając bez emocji cel, który chciano osiągnąć, czyli niczym nieskrępowaną wolność. Po drugie, oceniając metodę wiodącą do tego celu. Sex, drugs and rock and roll. Przy czym muzyka rockowa sama w sobie najczęściej stanowiła w tym zestawieniu rodzaj parawanu dla pierwszych dwóch członów hasła. W latach 60., o których mowa, profesor miał 30 lat. Czyżby nie pragnął popróbować sex, drugs and rock and roll i czyżby nie słuchał Radia Luksemburg? Takie mi się pytanko tutaj nasunęło. No dobrze, co tam jeszcze? Aha, gdzie to była ta nowa fala? Dobrze. Profesor też odnosi się, jak mówię, do innych trendów kulturowych na Zachodzie. Na przykład ocenia francuską nową falę i kiedy czytam tę ocenę, to tak mi się od razu przypomniał inżynier Mamoń z Rejsu. Zupełnie nie wiem dlaczego. Piszę nawet o jednej z moich ulubionych książek francuskich tego okresu, o której wam mówiłam, a mianowicie Witaj smutku Françoise Sagan, mówiąc, że bohaterowie tej powieści uprawiali seks z nudów. Nie wiem, co na taką ocenę powiedzieliby znawcy literatury francuskiej, ale ja się z taką oceną nie zgadzam. Zadaję, chociaż oczywiście profesor ma do tego prawo, ale jeżeli młodzież to przeczyta, no to wiadomo. Zadaje również profesor różne pytania i zaraz jedno z nich wam przeczytam. O, problemy rasowe jako przyczyna buntu w USA. Najpierw o Martinie Kingu, a potem zadaję takie pytanie. Jeszcze raz mówię o rozdziale. Problemy rasowe jako przyczyna buntu w USA. Zadaję takie pytanie. Czy jest jednak sens dzisiaj, w XXI wieku, obciążać winą tych, którzy z wyzyskiem niewolników nie mają nic wspólnego?
No, co sądzicie o tym pytaniu? Sami musicie sobie na to pytanie odpowiedzieć, tak? O Zuckerbergu jeszcze mówi. Gdzie tu jest ten Zuckerberg? O! W rozdziale zatytułowanym Wybory pochyla się nad mediami społecznościowymi. I tu chyba o YouTubie, czy ten, co ten Mark Zuckerberg założył, nie wiem. Czy możemy wierzyć, że młody miliarder z Kalifornii będzie troszczył się o nasze polskie sprawy, a nie o własne interesy? Nic na to nie wskazuje. W ogóle podręcznik profesora przedstawia świat w czarnych barwach. Nawet jeżeli zachodnich tam intelektualistów nazywa, cytując Lenina, pożytecznymi idiotami. Nawet jeżeli ktoś coś próbował gdzieś tam zakładać, to zawsze jest jakieś, profesor wsadza mu szpilę, chce go skompromitować, wyciągając nawet jeżeli takie prawdziwe cytaty, jakieś wypowiedzi danej osoby. Jest to bardzo obrzydliwy cytat. Obrzydliwy nie dlatego, jak brzmi, tylko obrzydliwy, bo obrzydliwy został zamieszczony w tym podręczniku na temat upodobań seksualnych jednego z przywódców rewolty młodzieżowej w 1968 roku. Moim zdaniem ten cytat nie powinien się znaleźć w podręczniku dla szkół ponadpodstawowych dla uczniów klasy pierwszej. A jednak się znajduje. A więc wszyscy są B. Z tego podręcznika. Świat jest przygnębiający. Zawsze jest jakieś drugie dno, nieuczciwe, ktoś ma nieuczciwe intencje. Oczywiście wobec kogo? Wobec Polski i Polaków. Mówiłam o tym maźnięciu teraźniejszością. Tak, teraz pokażę Wam rozdział i maźnięcie teraźniejszością. Rozdział nosi tytuł Demokracja, dialog i populizm. Jest on, ten rozdział, ilustrowany trzema współczesnymi fotografiami Donalda Trumpa, Andrzeja Dudy i Jarosława Kaczyńskiego. I możecie sobie teraz się pobawić zabawę historyczną, który to wyraz do którego zdjęcia pasuje, do której osobowości pasuje. Ciekawa zabawa. A więc Nie mogłam się powstrzymać przed oceną i tak byłam łagodna. Tu natomiast, jak mówię, do szkoły przydatny jak najbardziej. Obie książki natomiast, właściwie autorów obu książek, mam jeden wielki zarzut językowy. Za wprowadzenie, zbędne moim zdaniem, rusycyzmu. Już Wam mówię, o co mi chodzi. W obu książkach pojawia się taki skrót ZSRS. Nie wiedziałam, co ten skrót oznacza. A to jest nazwa państwa, które już nie istnieje. Dopiero przy którejś tam stronie zorientowałam się, że chodzi o Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. Ten kraj przez wiele dziesiątków lat nazywany był jak Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Wyraz sowieckich jest ewidentnym rusycyzmem. I nie wiem, komu przymiotnik radzieckich i dlaczego przeszkadzał, że autorzy lansują ten przymiotnik będący rusycyzmem. W tym temacie proszę, żebyście sobie obejrzeli wypowiedź profesora Miodka, który uzasadnia, dlaczego wyraz sowiecki jest rusycyzmem zbędnie wprowadzany, a dlaczego wyraz radziecki jest wyrazem polskiego pochodzenia, no i nazwa tego kraju taka powinna pozostać. Nie jestem więc zadowolona z wprowadzenia przedmiotu HiT i teraźniejszość w takiej formie, z taką podstawą programową. No ale cóż autorzy, zwłaszcza ci, mogli zrobić. Natomiast podręcznik profesora Roszkowskiego moim zdaniem dyskwalifikuje on sam poprzez narzucanie własnych poglądów uczniom, którzy zgodnie z podstawą programową mają sami poszukiwać. Czego? Prawdy, dobra, celu w życiu. Profesor im to skutecznie uniemożliwia. Mam nadzieję, że słowo skutecznie nie okaże się w praktyce, że tak powiem, właściwe i młodzież sama znajdzie drogę do tej prawdy, dobra i celów życiowych. Zapraszam do dyskusji. Dziękuję, do zobaczenia.